Cześć widzowie! Dzisiaj gramy w Lion Quest, tak. Lion Quest sobie gramy. Jak chcecie, to zostawcie lajka i suba. I wybaczcie, że nie było no przez kilka dni odcinków, ale miałem komunię, no i no wiecie, musiałem, miałem tam próby takie. Więc wybaczcie, ale teraz jest już odcinek z Lion Quest, więc lecimy. Jak przejdę już do pierwszego levelu, to już to wam szybciej to zleci. Jak będę ciągle ginął, no to ja wam zrobię swoje, dopóki nie będę tego zrobił, to nie. Więc dobra, lecimy. Musimy takich innych zabić. Dobra. O no, tu mamy takich innych gości. Okay. I zostawcie lajka i suba, bo dobijamy sto tysięcy subów. Tak, dobijamy sto tysięcy subów, jak słyszycie. Bo marzy mi się to. Jeśli dobijecie pod tym filmem im kilka łapek w górę, albo trochę i jeszcze, a wy dobijecie sto tysięcy, to ja robię zakład. Wy, jak dobijecie sto tysięcy, dostaniecie jakąś nagrodę ode mnie, czyli na przykład, nie wiem, możecie ze mną zagrać. A jeśli nie zrobicie tego, to musicie wbić, na, musicie e, e, kupić pakiet za Robuxy w me, m, Roblox Rivals, e, m, pakiet energetyczny i, i to jest wasza kara, dobra? To jeśli dobijecie to, no to mm, oczywiście ja będę musiał zrobić taką karę, karę, więc jeśli chcecie, to zostawcie lajka, jeśli nie chcecie, to musicie zostawić suba. Bo bez tego to nie da rady. Patrzcie, mm, nie mam tu nic, więc no. Wybaczcie jeszcze raz, że nie było, no. O kurde, nienawidzę tych pająków. Nienawidzę ich, nienawidzę ich. Kurde, rozumiecie? Nienawidzę tych pająków. Ale dobra, widzowie, zostawcie lajka i suba, bo może mi się poszczęści i uda nam się tego tu zrobić. Tylko Jeśli chcecie jeszcze więcej Lion Questa, to zostawcie lajka i suba. To będzie więcej o tej grze, bo to jest fajna gierka. Tylko dla mnie kiedyś wkurzało ona mnie, więc no więc tak, jeśli wam się podoba i chcecie więcej na moim kanale, zostawcie lajka i suba. Albo mm, będzie odcinek, te, to będzie na, na no wiecie, e, TikToku, jeśli chcecie. Więc jeśli chcecie takie coś, żeby to było na TikToku, to zostawcie lajka i suba. Bo mogę tak coś zrobić. I może będzie piosenka. A w ogóle słyszeliście o nową piosenkę Milo? Em, lubię was. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i suba. Mam już wszystko, więc. Dobra, widzowie, umawiamy się tak. Jeśli dobijecie sto tysięcy, no to oczywiście ja robię. Muszę... No pamiętacie, przypomnijcie mi. Potem mi przypomnijcie. A jeśli wy nie, nie zrobicie tego, to musicie... Macie do końca... Macie do końca... E, będziecie mieli czerwca, więc macie jeszcze dużo czasu. Więc e, jeśli chcecie, to, musi, to starajcie się, bo możecie. Znaczy, jeśli będziecie musieli kupić pakiet, a ja będę, a jeśli ja przegram, no to będę musiał e, wam zrobić prezencik, więc się opłaca, więc jeśli chcecie, no to pamiętajcie, subskrybuj Sigma Games, subskrybuj, bo, je, bo, kana, bo filmy nie są codziennie, ale, ale fajne są filmy. Więc polecam. Widzimy się zaraz. Widzowie, jestem już! Kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Więc widzowie, jak chcecie, no wiecie. No dobra, nie będę wam mówił, bo jeszcze możecie nie lubić moich filmów, więc no, zostawcie, no. Ostatni raz was proszę, zostawcie lajka i suba i będziecie następującymi z moimi wszystkimi filmami na tym kanale, więc no, dobra. Jak nie pamiętam... O Jezu, tu jest już boss! Please, niespodzianka. Nie, egości. Dobra, widzowie, widzimy się już na bossie. Widzowie, boss! Rozumiecie to? Boss! Więc lecimy! Kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Dobra, widzowie, zrobimy to, że możemy za darmo.
Eee, no i jeszcze raz przepraszam, że nie było odcinka przez tyle. Yy, jak chcecie, żebym nagrał wam Poppy Playtime chapter jeden, dwa albo trzy, to zostawcie łapkę w górę. Albo napiszcie pod tym filmem, ja chcę Poppy Playtime, na przykład, nie wiem, chapter jeden, dwa albo trzy napiszcie. Dobra. Cztery życia i no jeszcze raz się widzimy tam, jak już będziemy. Lecimy! Jezu, ale to jest gówno. To jest takie gówno. Widzowie, wybaczcie, że tak robię, ale no... No co, widzowie? Boże, to jest takie... To jest takie nic. O kurde. Dawaj, wi- dawajcie, o kurde, o kurde, widzowie, widzowie. Jeśli chcecie, no to zostawcie lajka i subiczka. Tak. <laughs> O kurde. Dobra, widzowie. Zostawcie lajka i suba, żeby, żeby nam się to udało, bo nie wiem, czy się uda. Dobra, widzowie, mamy już połowę. Mamy już, rozumiecie? Mamy połowę, więc super. Idealnie się zakłada. Wiem, że wy nie widzicie tego prawie. No ja też w sumie nie widzę. Więc, kurde, dobra. Mogę wam zaraz odsłonić, ale to my już zaraz, kurde, mamy, więc... O kurde, o, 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 o! Ostatnie, dawaj, szybko! Ile tego? No i... Ile miała? Boże. Tak mało. No dobra, widzowie, jeszcze raz musimy. Lion Quest. Pamiętajcie, że też możecie sobie pobrać. Więc polecam wam. Fajna gierka. Trochę dla mnie denerwująca. Więc no. A dobra. Się ulepszy sobie. Lecimy. Dwa, czyli możemy coś sobie robić. Dobra. Lecimy. Dobra. Yy, a jak wam, no, minęły wakacje, kto chodzi, oczywiście chodzi do szkoły, bo ja się nie pytam o przedszkole. Nie. Ale mam lagi. Yy, nie wiem, co dzieje się. Czekajcie, widzowie, bo mam, miałem laga, więc jak nie chcecie, to nie oglądajcie do tego momentu.
Hmm, trochę lag. Musimy, nie skończę tego odcinka dopiero.
Której mama się mamy zbieramy?
Za dziesięć minut po możemy się już zbierać.
Za dziesięć minut.
Dobra, jeszcze raz widzowie lecimy. Dobra. Pierwsze. Dobra, widzowie, zostawcie jeszcze raz lajka, bo musimy przejść tą grę. Pyk. Mam dużo serduszek na zabawce. Eee, no. I pamiętajcie, że możecie też pobrać. Jak będę mógł, to dam wam link do tej gry. Nie będziecie musieli szukać już jej. Ale pamiętajcie, nie obiecuję. Dobra. Ale mam laga teraz. Fajnego laga mam. Znów. Jezu, nie lubię lagów. Kurde. Ale mam laga. Dobra, widzowie. Ym, zaraz skończymy odcinek. Więc no. Yy, dopiero jak skończymy bossa, to będziemy mogli kończyć odcineczek. Pamiętajcie, znów mam laga. Oszusta, oszusto. Dobra. Widzowie, yy, będzie kolejny odcinek z tego, więc wyczekujcie na moim... No, ko, yy, no i może będzie jeszcze dzisiaj live, ale to nie wiem. Nie wiem, czy będzie, więc nie obiecuję wam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i dzięki za granie w Lion Quest. Nara!